Cały czas tak samo. Luźniej, lewy.
Półtorej minęło.
Tak. Nie prawy! Nie prawym zaczynaj, lewy. Opuszczaj łapy. Szybciej lewy. Opuszczaj łapy.
Karol, minuta! Minuta! Minuta!
Tak, lewy. Pracujesz na nogach, pracujesz na nogach.
Karol, pół minuty. Pół minuty.
Karol, lewy, prawy. Nie prawy.
Dawaj końcówkę, dawaj! Końcówkę dawaj! piętnaście sekund. piętnaście sekund.
Luźno lewą ręką.
Końcówka!
Ruchu, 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 więcej ruchu. Ruszaj się. Luźno, ruszaj się, ruszaj się. Karol, pracuj.
Minęło pół minuty. Pół minuty.
Pierwszy Karol stop, nie czekaj na niego, z ciosem pierwszy. Dawaj, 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 boksuj.
Minęła minuta.
Karol, nie przepychaj się, luźno na nogach po ringu.
Boksuj teraz.
I luźno lewą ręką.
Półtorej. Półtorej.
Dawaj, dawaj, za nim. Wyżej łapy. Nie wchodź bez ciosu. Karol, krótki prawy jak wchodzi do ciebie. Boksuj, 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 tak! I boksuj lewą ręką.
Dobrze, dobrze. Cały czas lewą.
Lewa!
Karol, minuta, minuta. Dobrze. No. Trzyma go.
Karol, luźniej! Dalej! Nie cofaj! Nie cofaj! Już dalej!
Karol, pół minuty, dawaj. Pół minuty.
Prawa wyżej. Tak.
Dobrze. A.
Karol.
piętnaście sekund, piętnaście.
Więcej czasu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Końcówka, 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 dawaj, końcówka.
Lewy, lewy, prawy.
Końcówka. Dobrze, dobrze.
Lewy! Tak, i chodzisz na nogach. Pozwól! Jak mu nie daje boksować, to co? Nie przepychaj się, luźno. Szybciej ten lewy!
Pół minuty minęło.
Dalej! Lewy! Lewy! Dalej!
Dobrze, dawaj go, dawaj.
Dalej! Prawa blokuje lewy cios.
Dobrze, dawaj.
Lewy! Lewy! Dalej!
Dobrze.
Dawaj, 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 łapę do góry.
Minuta minęła.
Dawaj, dawaj, więcej ciosu.
Dobrze.
Na dół! Na dół, pod łokieć. Dawaj, idziesz za nim cały czas.
Dawaj, Karol.
Ciśnij go, Karol.
Dawaj, Karol, wygrywasz, dawaj.
Ciśnij go. Obraca się, na to czeka.
Karol, wygrywasz, dawaj.
Łapy do góry pomału, tak.
Dobrze, dawaj. Półtorej minęło.
Prawa, prawa do góry, lewa pracuje.
Karol, dawaj. Minuta, Karol.
Pracuj, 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 pracuj. Dawaj! Tak! I tak samo! Tak! Prawa ręka wyżej! Blokuj prawą ręką! Tak!
Minu... Karol, minuta, minuta! Karol, minuta!
Dawaj, boksuj! Minuta została!
Minuta, dawaj!
Jest twój! Prawa ręka blokuje lewy cios!
Cały czas dawaj! Dobrze, dawaj!
Karol, boksuj, prawa wyżej, lewa boksuje.
czterdzieści sekund, dawaj!
Pół bloku lewy! Dawaj, dawaj, łapkę do góry. Dawaj, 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 dawaj.
Karol, pół minuty, dawaj! Pół minuty, dawaj!
Prawa wyżej i lewa. Prawa, lewa, tak! Szybciej! Szybciej dawaj, widzisz, się przewraca!
dwadzieścia sekund, dawaj!
Już!
Do końca go dawaj! Dobrze!
Na dół! Na dół, nie z tej głowy!
piętnaście sekund, dawaj!
Umiera! Jak go masz, to podłogi!
Karol, dycha! Końcówka, dycha, dawaj!